No i dobra, ciemna noc nastała. Ciemna noc, która to jest godzina? 3 rano, kurwa. Do domu trzeba iść. Koniec tej nierównej walki. Wszystko pogaszone, pogaszone, piec wygaszony. Kurwa, 3 rano. Chuj. Człowiek się prześpi do 8 czy 9? Nie, do 9. I zaś, kurwa, to samo jutro.
No i tak dzień za dniem. W tygodniu warsztat, a w weekendy. No właśnie, co w weekendy? Odpoczynek? Nie.
O Jezu, teraz kurwa kopać tylko odpoczynek na działeczce, no po chuju. Kopać, nasadziła poplonu jakiegoś i teraz ty jej to kop, kurde. Jedna wiedźma jedna. A ja mówiłem, mówiłem, kurwa. Albo sprzedać w pizdu. O! Albo to wszystko asfaltem wylać. Nie, nie będzie grządki uprawiać, kurwa jego mać. Ziemniaki sadzić, chuje muje, dzikie węże. O Jezu, a ty kop, człowieku. Cały tydzień zapierdalać i jeszcze działeczkę, kurwa, kopać w weekend. O, skurwesyn. Takie to życie człowieka. Zamiast pojechać se na rybki, posiedzieć, podpocząć, to kopać, kurwa, jego mać. O, skurwesyn. Rekreacja. O, wiedźma jedna. O, skurwesyn. Kurwa, jakie to korzenie ma. Ten poplon cały. Kurwa, wymyśliła se. Poplon. Trzeba było na... A, już nic nie będę mówił.
No i potem żona po blisko 20 latach bycia w związku zakochała się w sąsiedzie z działki obok. Tak. No i wymyśliła sobie tak, że ja mam spłacić kredyt, który mamy wspólny, że ja mam oddać mieszkanie dla jej i dla niego. Więc powiedziałem nie. Zwłaszcza jak się dowiedziałem po ludziach, co on gada, że mieszkanie jest, że mu się należy i tak dalej. No i on zaczął remonty później robić, ale do tego przejdziemy później.
No i dobra, lecimy od nowa z życiem. Sprawy pozałatwiane. Także zaczynamy wszystko od nowa. Będzie lepiej, będzie lepiej.
Tak więc sprzedałem swoją połowę mieszkania, bo oczywiście ten się tam, jej nowy partner przyczepiał, że ja nie mam prawa, że ja nie mogę, tylko że ja miałem tą połówkę nabytą mieszkania na aukcji komorniczej przez długi jej matki. No ale może o tym kiedyś opowiem. I miałem wyraźnie zaznaczone w wyroku sądowym, jak wykupiłem tą połówkę, że to jest do majątku osobistego. Nagle już przestali być agresywni w stosunku do mojej osoby. Nagle skończyły się jakieś remonty, wymieniania mebli i tak dalej. Nagle nastała cisza. Tylko potem, jak już drugi pozew napisała do sądu, to poleciała po bandzie z moją osobą. Ponawypisywała takich rzeczy, że już powinienem dawno nie żyć i w piekle się poniewierać. I nie powiem, że ta sprzedaż mieszkania mnie nie załamała, bo mnie załamała, że musiałem to zrobić. Bo nie po to walczyłem z żoną 8 lat o to mieszkanie, bo to jest też długa historia z tym mieszkaniem naszym, żeby to po prostu tak zakończyć. No ale powiedziałem dość. Napierdalasz się całe życie z problemami jej matki, ale powiedziałem koniec. Trzeba zrobić coś dla siebie, ale miałem chwilowe załamanie nerwowe. No i tutaj okazali się pomocni znajomi. Jest takie grono osób, znajomych, którzy no, podnieśli mnie na duchu i wytłumaczyli, jak żyć dalej.
I jedziemy w miasto. Coś tam może będzie się działo. Zobaczymy. Co będziemy zamulać, kurwa. Będzie się działo dzisiaj. Jelenia Góra nocą. A czy wieczorem w sumie to ja wiem, czy noc jest, kurwa. Dobra, zaraz Marcel podjedzie czarną bestią i się przepinamy do czarnej bestii. Coś Marcel, kurwa, jego fura nie daje rady. Audi go wystrzeliła. <laughs> 150 koni złoiło 260. No skurwesy. Dobra. Zaraz podjedzie, to wjedziemy w teren. A my se lecimy na miasto. Szkoda, szkoda życia. Nie ma co marnować życia. Nie ma co zamulać przed telewizorem.
No i nagle się okazało, że mając 42 lata na karku, można żyć trochę inaczej. Czyli zorganizować sobie pracę, obowiązki, no i raz na jakiś czas w weekend się rozerwać, zrelaksować po prostu, zabawić, a nie tylko zamulać, patrząc jak małżonka śpi albo na działkę, tylko dzień w dzień na działkę i na działkę. Także tak to mniej więcej wyglądało.
The kisses of the sun must be that they think I let it in my eyes. Like an exotic playing songs.
No i tak to w skrócie wyglądało. Dobra. Wiem, że jak opublikuję ten odcinek, to na pewno będzie sporo pozytywnych komentarzy, będzie też hejt. Ale wiecie co, wpadłem na pomysł taki, że... Bo ja zapominam, kurde. Ja muszę sobie każdy złośliwy komentarz zapisywać na kartce. I wymyśliłem sobie takie złośliwe komentarze, które ludzie wypisują tam i tak dalej. Po prostu będę nagrywał riposty, następne odcinki. Gasił tych ludzi i tłumaczył, bo ostatnio jakiś baran mi napisał pod filmem, taki był film z parku, że 1300 zł alimentów na dziecko, ty jesteś idiotą, czy coś takiego napisał. Przecież dziecko jest najważniejsze. No dobra, okej. 1300, tak uważasz, hejterku, ale dlaczego ja mam płacić 1300 zł na jedno dziecko, gdzie obecny partner Ewy płaci 1450 zł na troje dzieci. Tak, 1450 na troje dzieci. I szantażuje, bo ma poodbierane prawa rodzicielskie do tych dzieci, do tych trojga, i szantażuje swoje partnerki, że jeśli będą próbowały podnieść mu alimenty, zrobić podwyżkę, bo one się przekonały na moim przykładzie, że jednak alimenty teraz no, dowalają wysokie przez tą inflację, że też chcą wystąpić o podwyżki, no zaczął je szantażować, że pozabiera im dzieci. Także takie wyjaśnienie dla jednego takiego czereśniaka nierozumnego, który tam coś pisał. Nie wiem, czy to będziesz oglądał, czy nie. Mam nadzieję, że tak. A teraz bym chciał podziękować tym ludziom, którzy są dla mnie przychylni. Wiadomo, hejterzy zawsze się muszą znaleźć. Czyli dziękuję wszystkim widzom z YouTube, z jednego, drugiego kanału, z Podgórzyńskiego prywatnie i tak z tego dużego kanału, z Warsztatu Podgórzyńska, za wsparcie, za dobre słowo. Przede wszystkim dziękuję Emilce, która ma u mnie na kanale, ogólnie ma pseudonim Księżniczka. Niektórzy wiedzą, o co chodzi, niektórzy nie wiedzą. Także Emilce dziękuję, Księżniczce za wsparcie. Dziękuję Wojtkowi Krupie. To tak jak i Emilka, i Wojciech Krupa jest moim moderatorem. On dzwoni do mnie często i rozmawiamy i tak dalej, bo też był w podobnej sytuacji. No i jeszcze chciałem podziękować Madlence z kanału głównego Warsztat Podgórzyńska i Marcin Belgia ma taki nick. Marcinowi Belgia i Madlence, ponieważ przed samym rozwodem, jakieś, nie pamiętam, 2 tygodnie przed rozwodem, bo oni mieszkają w Belgii. Majster, mówią, bo to wiecie, stres i tak dalej, człowiek taki kurwa zdenerwowany, nie? Majster, pakuj waligę, dawaj do nas, nie? Do Belgii. I wiecie, potem na początku sobie myślałem, no jak, kurde, nie? No ale myśmy się poznali wcześniej gdzieś tam, tak wiecie, face to face. Spakowałem się, pojechałem do Belgii, byłem tam jakieś 6 dni. Ugościli mnie, nakarmili mnie, napoili mnie, powozili mnie, pozwiedzałem trochę. Zresztą na kanale, jak się cofniecie, wejdziecie w sekcję wideo, to jest tam filmów trochę z tej Belgii, jak spędzałem czas właśnie z Madlenką i Marcinem. Także im też dziękuję za to, bo się naprawdę odstresowałem w tej Belgii.
Błysk, łapmy te momenty, są ulotne jak my. Dlatego dziś chcę powiedzieć ci: dzięki, że jesteś, dzięki, że jesteś tu, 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 dzięki, że jesteś.
No i co? I to by było na tyle. Także na dzisiaj to koniec. To co? Siemandero i do następnego.